Witam wszystkich. Postanowiłam, że nagram taki krótki filmik, w którym pokażę swoje niektóre e, noworoczne zdobycze z wyprzedaży. Są to też takie świąteczne trochę rzeczy, ale nieważne. Bardziej się je opłaca kupować po nowym roku, dlatego postanowiłam, że przedstawię Wam, co udało mi się upolować, nawet jeśli jest to e, troszkę po czasie, tak jak mówię, te świąteczne rzeczy. I co też może ozdobić nasz pokój, bo takie rzeczy też udało mi się kupić. E, więc zacznę od bombek. <laughs> Tak, e, kupiłam dwa opakowania bombek. Jedne są nawet te na mojej choince, tutaj. E, jednak wystarczyło poczekać mm, dwa dni po świętach i okazało się, że jedno takie opakowanie kosztowało dwa złote. E, kupiłam te bombki w Rossmannie i z tego co wiem, to wszystkie bombki, jakie tam były w takich opakowaniach, były przecenione właśnie na dwa złote. Więc troszkę żałuję, że nie kupiłam e, tych bombek później, bo pierwotna cena to <laughs> dziewięć złotych. Ale nieważne. E, następne rzeczy to też na choinkę, ale tym razem takie ozdóbki i one powędrowały na choinkę, którą mamy w salonie. Kupiłam je razem z moją mamą. O, i jeszcze taka w kwiatuszki w Empiku. I każda z tych bombek i w ogóle ozdób, jakie tam były, wszystkie rzeczy związane ze świętami, była, były przecenione o pięćdziesiąt procent. Także jeżeli na przykład taka ozdóbka kosztowała dziesięć złotych, kupiłyśmy ją za pięć. I tym sposobem nasza choinka ugina się od różnych ozdób, bo po prostu obkupiłyśmy chyba całą tą wystawę z tymi <laughs> bombkami wszystkimi. No nieważne. Teraz pokażę rzeczy, które kupiłam w Isku. I zacznę od jednego świecznika, który pojawił się ostatnio na moim blogu. Z takich jakby szkiełek, właściwie lusterek. Świecznik w ogóle kosztował około dziesięć złotych i jak się włoży świeczkę, to te lustereczka tak super odbijają światło. Bardzo polecam. Były też w innych kolorach, bodajże w czerwonym, w zielonym, w brązowym, jak kto woli. I następna to taka świeczuszka. Też kosztowała około dziesięć złotych, jednak nie jestem pewna ile dokładnie. I ona ma w ogóle taki fajny sweterkowy splot, coś jak na moim swetrze. I takie y, ala skórzane, ale za, ala zamszowe serduszko. Y, więc troszkę szkoda je w ogóle otwierać, bo bardzo ładnie wygląda. Fajna też jako jakiś prezent y, czy coś.
No, w każdym razie w Isku takie rzeczy. Teraz y, Home and You. W Home and You y, kupiłam dwie rzeczy. No właściwie y, dwie, które chciałam tutaj pokazać. Taki świecznik. Dość zabawny. Taka sówka pomarańczowa. Y, był przeceniony z dwudziestu złotych na pięć siedemdziesiąt, więc szkoda by było go nie wziąć. Tym bardziej, że w naszej altance w ogródku na wakacje czy na wiosnę często robimy grille, więc zazwyczaj ja i moja mama zapalamy tam świeczki, więc taki świecznik idealnie będzie tam pasował. Zresztą niektórzy, jeżeli lubią kolor pomarańczowy i mają wystrój w podobnym, w podobnych barwach, w jakimś takim motywie, to ten świecznik też będzie im pasował. No, u mnie niestety nie bardzo, bo mój pokój jest biało-fioletowo-srebrny, więc troszkę tak nie w temat. Ale na jesień, jeżeli bym chciała sobie udekorować jakoś, to czemu nie? Następna to kubko filiżanko miseczka. Tadam! Taki wielki kubek. Można z niego sobie coś pić, jeść, albo zrobić z niego jakąś ozdobę pokoju, jak dla mnie. E, przeceniony był z dwudziestu złotych na czternaście siedemdziesiąt, więc jak na Home and You jest to całkiem niezła cena za taki gruby i wielki kubek. W ogóle fajne tutaj ma takie, o, takie zdobienia, całkiem w moim stylu, więc myślę, że to też fajny na prezent. Jeżeli chcemy y, teraz już zacząć rozglądać za prezentami, na przykład, nie wiem, na jakieś urodziny, czy dzień babci, dzień dziadka. No i na koniec zostawiłam lampion. Lampion, który jest świecznikiem, ale kupiłam go w ogóle w zeszłym roku w Empiku. Dlaczego po- go pokazuję? Ponieważ był kolosalnie przeceniony, to raz, a dwa, ostatnio jak właśnie byłam w Empiku, te same lampiony znów się tam pojawiły. Także mm, jeżeli ktoś lubi Daleki Wschód, a nie ma pokoju, który by akceptował czar- czerwone lampiony, bo zazwyczaj tylko takie możemy znaleźć, bardzo polecam ten taki lekko fioletowy lampionik, który, uwaga, kosztował siedemdziesiąt pięć złotych. Ale przeceniono go na dwadzieścia dwa czterdzieści siedem, także jest to zaskakująca cena jak na Empik i bardzo fajna przecena. Bardzo się ucieszyłam, jak zobaczyłam tą cenę i od razu wzięłam go, po prostu przytuliłam i poleciałam do kasy, żeby mi go nikt nie wykupił, <laughs> bo idealnie pasuje do mojego pokoju i nie mogłam go sobie po prostu odpuścić.
Także jeżeli chcecie jeszcze taki lampion, lećcie do waszego <laughs> Empiku, zobaczcie, czy go tam nie ma. Ponieważ w Piotrkowskim widziałam nawet dwa. Więc to wszystko, co udało mi się kupić na y, ostatnich zakupach y, właśnie takich noworocznych. Y, no i ten jeden lampion, który kupiłam jakiś czas temu. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik i postaram się, aby były takie tutaj częściej. <laughs> Pa, pa!